Drodzy, już idę. Dzisiaj mam urządzenie na serwisie M P sto dziewięćdziesiąt firmy Canon. Jest to urządzenie, dlaczego chciałem Wam je pokazać? Jest to dinozaur wydruku, jeżeli chodzi o takiego wydruku typowo yy, domowego. Produkt bardzo tani jak na tamten czas, tani. Może w cenie jak na dzień dzisiejszy kupujemy urządzenia drukujące te z niższej półki, tak można powiedzieć, bo na dwa wkłady o znaczeniu czterdzieści czterdzieści jeden. Na pewno w Waszym domach jeszcze takie urządzenie jest. To trafiło w bardzo dobrej kondycji, bez atramentów, żeby je sprawdzić. Atramenty są oczywiście ogólnie dostępne, ale to urządzenie będzie miało co najmniej dziesięć lat. Co najmniej dziesięć lat, bo pamiętam jak, jak robiłem jeden remont w firmie i ono wtedy wyszło, kupiłem tylko po to, żeby sprawdzać atramenty. Dlatego mówię, nagram Wam i zobaczymy, czy ruszą atramenty w urządzeniu, które stało nie wiem ile lat, ale w kartonie. Nie jest usmarowane, nie jest nawet zabrudzone. Ja Wam zaraz pokażę, założymy świeże atramenty, zobaczymy, czy w ogóle będzie drukować i kserować, i kserować, bo jestem sam ciekawy. To jest właśnie to urządzenie M P sto dziewięćdziesiąt, zobaczcie. Już jest to stara technologia, dość duży klocek. Zobaczcie, jak to w środku wygląda. No nie jest, nie jest tragicznie. Ja jeszcze spróbuję sobie tu podświetlić. No stacja serwisowa jak w Canonie, no jest trochę ulana. Nie widzimy tam żadnych zacięć ani nic tego rodzaju, więc kładziemy i montujemy atramenty. A po zamontowaniu atramentów, po ruszeniu zobaczymy, czy to po prostu zacznie jakoś w miarę rozsądnie drukować. Jestem bardzo ciekawy, bo klient chciał to sprawdzić, ewentualnie zacząć z tego korzystać. No nie ukrywam, że w ostatnich dniach wkłady zamienne typowo z Chin drożeją. To jest P G czterdzieści czarny, to jest C L czterdzieści jeden, już go rozpakuję. To jest wkład kolorowy. Odbezpieczymy to wszystko, montujemy do drukarki C do C, czarny. Ojej, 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 ojej. B do B, czyli tu. Za szybko chciałem to zrobić, moi drodzy. I zobaczymy, jaka będzie historia. Czy jakiś komunikat nam wygeneruje, jeżeli chodzi o nieobsługiwany atrament. Może nam wygenerować, moi drodzy, taki komunikat, że jest, no nie, jest, jest jako zamiennik, czyli kończy się niby ten teoretycznie wkład kolorowy, nie pokazuje jeszcze jakiegoś komunikatu o wkładzie czarnym, bo to jest zamiennik, czyli będzie trzeba go prawdopodobnie wyresetować, ale zobaczmy, no zobaczmy. Ja tutaj włożyłem sobie, żeby zrobić taki szybki test, kartkę z drukarki H P serwisową i zobaczymy, jaki będzie efekt teraz. Na razie atramenty jeżdżą w prawo i lewo. Jeszcze zobaczcie taśmy zabezpieczające, jak po zakupie drukarki z tej lewej strony tutaj są. Nieodbezpieczone przez klienta <laughs> urządzenie na pewno ma co najmniej dziesięć lat. Zobaczmy, czy Dobra, jest jedynka, nie wyświetla errory. Zróbmy kopię czarną. Czy pociągnie w ogóle papier, czy, czy rolki będą niezbyt, że tak powiem, przez ten czas yy, nie tyle zniszczone, ile zapylone? Zobaczymy no i ocenimy, czy to jeszcze będzie w ogóle coś warte i będzie drukować. Także miejmy nadzieję, że nic się nie zmieni. Błędu na razie na wyświetlaczu nic nie wyświetla. Nawet jakby wyświetlał przepełnienie, czy cokolwiek, byśmy sobie z tym poradzili. Nie ma z tym problemu żadnego. I, i drukujemy za chwilę. Dobra. Kopia czarna. No jak na razie urządzenie w ogóle nie, nie, nie chce nic zrobić. O, cicho, bo w tym momencie dopiero jak, jak za każdym razem Canon nawet w nowszych urządzeniach lubi tą opcję przygotowywania robić w bardzo długi czas. Długi, długi czas nawet w tych nowszych urządzeniach. Więc sami widzicie, że czy nowsze, czy starsze urządzenie, za każdym razem efekt jest każdy taki sam, czyli długość przygotowywania do wydruku, obojętnie jaka jest dekada drukarki, czy dziesięcioletnia, czy, czy ta Canon ma zawsze taki sam, czyli długo. Ważne, że zaczyna coś robić, a nic innego się nie dzieje. To już musimy poczekać. No cicho, bo zabrał kartkę. No nie jest to demon prędkości, to trzeba przyznać. Ale jeżeli chodzi o kopię czarno-białą, radzi sobie doskonale. Zobaczcie. To jest kopia czarno-biała. Teraz dołóżmy jej. Zróbmy to samo w kolorze. Kartkę mam tam brudną, ale może użyjemy jeszcze raz tej samej. No dalej. Dobra, teraz kolor. Na pewno potrwa to dłużej, bo jest to jakby nie patrząc kopia kolorowa i musi być dokładniejsza, ale sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Daję sobie radę. Choć powoli. Niestety z kopią kolorową kompletnie sobie nie poradził. Zobaczcie. Nie ma nic. Była to kopia kolorowa, czyli powinny mieć trzy barwy. Nie, był, nie wyszła żadna. Jedynie wyszła nam kolorowa, czyli <laughs> jaki z tego wniosek? Prawdopodobnie będę musiał wymontować ten wkład, który jest wkładem zastępczym, zobaczyć, dlaczego on w ogóle nie drukuje na kolorowo. Natomiast jeżeli chodzi o samą ideę drukarki, no zafunkcjonowała, chociaż ciężko powiedzieć o jakiejkolwiek wydajności, bo szybkość tego urządzenia w samym kserze jest, no sami widzieliście, nie przerywałem filmu banalnie. Długa. Za długa, jak na chwilę obecną. Ale jeżeli ktoś nie ma jakichś dużych wymagań, ma takie urządzenie, to może sobie te tusze założyć i na pewno drukować. Ja oczywiście spróbuję coś z tym zrobić, żeby jednak ten kolor drukował, ale pierwsze, co będę musiał zrobić, to prawdopodobnie zdemontować właśnie ten, ten wkład kolorowy i zobaczyć, co tak na dobrą sprawę mogę z nim zrobić, żeby jednak przy tym zamienniku drukować. A na pewno jest tyle możliwości, jest możliwość wywołania opcji czyszczenia z poziomu drukarki, żeby jednak jakoś tą głowicę kolorową zmusić, żeby cokolwiek zadrukowała, bo jakieś chęci miała. Widzę, widzę tutaj, jeżeli chodzi o, o yy, kolor żółty, natomiast na samej głowicy, głowicy od spodu niewiele widać. No nic, ja się zabiorę za chwilę za, za tą głowicę, bo jestem sam ciekawy, co z tego wyjdzie. Natomiast sami widzicie, M P sto dziewięćdziesiąt, dinozaur, jeżeli chodzi o urządzenie wielofunkcyjne, typowo takie domowe, dziesięcioletni na pewno, minimum dziesięć lat to urządzenie ma na pewno, jeszcze może drukować. Dziękuję za atencję, ja się biorę, bo chciałbym naprawdę zrobić, żeby ta drukarka jakoś jeszcze podrukowała klientowi. Dziękuję za atencję, biorę się za, za, za ten kolor i no i trzeba to zrobić jakoś. Dziękuję za atencję, dzięki, cześć.